Jest bezprawie. To tutaj nie ma innego określenia. To nie są wątpliwości, że jedni uważają tak, drudzy tak. Nie, tu nie ma żadnych wątpliwości. Prokuratorem krajowym jest prokurator Dariusz Barski. Wszelkie działania innych osób, pana Korneluka i osób przez niego powołanych, czy też powołanych przez pana Bilewicza, są bezprawne i prędzej czy później no, te zachowania będą rozliczone, bo no, nie można tolerować w przypadku prokuratorów to już w ogóle w szczególności, ale wśród wszystkich funkcjonariuszy publicznych naruszania prawa.
Jak rozliczone i co to znaczy prędzej lub później? Czyli kiedy?
No, wtedy, kiedy pan prokurator Barski zostanie dopuszczony do urzędowania, wtedy, kiedy pan prokurator Barski przywróci na funkcję osoby uprawnione, no to wtedy no, trzeba będzie się zastanowić, jakie środki podjąć i wobec których osób. Te osoby, które są na szczytach prokuratury w tej chwili, no, poniosą odpowiedzialność karną.